Witam wszystkich serdecznie. Luźna niedziela. Jedziemy z Zelinką sobie gdzieś coś podjeść. Widok z Dżakarty na Dżakartę, proszę bardzo. Widok ładny na Dżakartę. Zobaczcie, co tutaj mam. Dosyć ciepło, termometr mówi, że ciepło. Zrobię dzisiaj wam filmik o luźnej niedzieli. O luźnej niedzieli. Gdyż ponieważ filmiki z wakacji cały czas nie chcecie oglądać, także nie chcecie oglądać zabytków w Indonezji, to sobie oglądajcie nowoczesną Dżakartę. A tutaj zobaczcie, co mam. A oczom moim ukazał się las. Ukradłem to z mojego tego, z mojej alei drzew. Zobaczymy, czy tutaj się przyjmie. Czy tutaj się przyjmie, czy po prostu tutaj nic w tej ziemi nie, nie rośnie. Po prostu ta ziemia jakiś ma dziwny taki zapach. Nie wiem, czy to, czy to po prostu nie jest... Nie wiem, co to za ziemia. W każdym bądź razie pędzimy sobie coś wszamać. A tutaj zobaczcie, jeszcze chciałem wam pokazać. Badajcie na to. Ile orzeszków. Ile orzeszków. Różnego rodzaju orzeszki. Jakieś takie, to jest na, coś jak nasze takie ciastka kruche. Coś na kształt, coś na, tak, na kształt naszych kruchych ciastek. Widzicie, nawet jest robiona forma, tylko to jest z ryżu i są o wiele twardsze. O wiele twardsze. Dlatego yy, Azjaci mają, mają takie białe zęby, bo oni cały czas jedzą coś twardego, jakieś krupuki, jakieś chrupki, coś i dlatego mają białe zęby. No i do tego oczywiście w domowej roboty orzeszki. Mm. Domowej roboty orzeszki. Tutaj jeszcze takie, zobaczcie. Ja już to wczoraj smakowałem. E, to też jest, is a rice flour or tapioca?
Rice.
No, to też jest z mąki, z mąki ryżowej. Ogólnie ciasto charakteryzuje się tym z mąki ryżowej, że jest po prostu twarde. Tam bejbinku już gotowa. Czeka na mnie, bo ja robię jeszcze filmik o czekoladzie, co będzie dzisiaj na live'ie.
A drugim co mamy? A drugim co mamy? A w drugim mamy takie. A w drugim mamy takie. Proszę bardzo. A this one?
Uh, rice.
Takie mamy placuszki ryżowe z kokosem, ryż, kokos i soja.
Rice, coconut,
I soja i tak trawa. Yy, ma taki specyficzny zapach. Ma trawa. What is the, the herbs?
uh, lime leaf.
A, liście limonki. Liście limonki są. Liście limonki są. No i tutaj takie coś, a tutaj, a tutaj badajcie na to. O no! <laughs> Zobaczcie. Cała paka prażonych orzechów, bez konserwantów. Bez konserwantów. To wszystko nam przysłała siostra Zelinkowa Ria. Thank you, Ria. Makasih, Ria. <laughs>
Happy lady. This kacang is for auntie.
Happy lady. Nie uwierzycie, co się stało. Znalazłem, znalazłem węża w szafie. I co?
Hey, what you doing?
Snake. I find, I find a snake in, a, in the wardrobe.
Snake? Where? Where?
Hey, let's show you, show you. Patrzcie. Szukałem sobie paska, nie? I teraz tak. Tu. Tu. I snake. Się tak przestraszyłem, myślałem, że faktycznie, że to, że to snake. Zobaczcie, jakie narzędzie zbrodni, jakie narzędzie zbrodni Zelinku wzięła, żeby walczyć z, z wężem. <laughs> Ale się przestraszyłem. Nie wiedziałem, gdzie go włożyłem. I się przestraszyłem, że to wąż jest. Może, może się zdarzyć, wiecie. No tutaj to wszystko się może zdarzyć. Wszystko, wszystko do szafy może wam wleźć. W tym miejscu już parę razy byliśmy. Jak wiecie, byliśmy z Mirkiem z Podróż do Raju. Możecie sobie wpaść do Mirka na Podróż do Raju, a Zelinku ma jakąś restaurację. Co tam jest? Nigdy, we never been there. A, na dole. A, są e, te bankomaty, parking. Przejdziemy się, zobaczymy, co mają tutaj ciekawego. Tutaj jak na środku dzisiaj się nic, nic na środku nie dzieje. E, gościu sprząta, widzicie, tak cały dzień tak chodzi sobie dwanaście godzin z taką miotłą, bo zazwyczaj oni tutaj pracują po dwanaście godzin, osiem godzin to się rzadko zdarza. Eee, także obadamy, co nowego się tutaj dzieje. O, obrazy, można sobie obrazy. Tutaj macie biżuteria, biżuteria, tutaj perfumy. No i oczywiście wszystko, wszędzie wkoło coś do zeżarcia. Może jakiego serniczka, maybe any, any cheesecake after?
Cheesecake Party. <laughs> Tutaj dla pań. Dla pań, niech panie sobie zobaczą. Można sobie kupić takie różnego rodzaju stroje. O, torebki. Wiem, że jakieś, jakieś panie oglądają, pozdrawiam. Tutaj mam taki wybór torebek. Mogą sobie panie zrobić stopa. Stopa i zobaczyć sobie dokładnie. Tutaj proszę bardzo też. O, takie ubiory. A tutaj dla facetów, dla panów. To są tradycyjne stroje indonezyjskie. Batik się nazywa. Zegary. Tak jak wyglądają jak jakieś drogocenne kamienie, a to prawdopodobnie art plastic. No i dla dzieci. Tutaj takie torebki. Wiecie co najgorsze, że te torebki to wszystko z plastiku. Z odzysku z plastiku. O, tu coś dla dzieciaczków. Tu coś dla dzieciaczków. Znajdziemy coś z polskich bajek? Nic, ale mówicie co tutaj są? Mm, dosyć podobne, e, popularne są muminki.
It's my favorite character, Naruto.
No. Faworyt Naruto. What is Naruto?
This one is Naruto.
A to największe dziecko tutaj dzisiejsze Naruto.
Naruto Sasuke.
Sasuke Naruto, what is the... This is Sasuto? What is that?
Naruto.
And this one?
Sasuke.
Sasuke. No Babinku to zna, to ja to nie znam tutaj. No i tutaj możecie sobie kupić resoraki różnego rodzaju. O, terenowe resoraki. Plastikowe. Na osiedlu mieliśmy i zobaczcie tutaj oczywiście akcent musi być. Mini, mini, o to jest metalowe. Mini kupca. W Volkswagenie, a taka nuta. Nuta, nuta zagraniczności, a Brytysze, Niemcy, nie? Bis. O, Jaś Fasola, oczywiście Jaś Fasola musi być. No i tutaj całe seria jakiś. Dla mnie to wszystko wygląda jak rodzina, rodzina Adamsów. <laughs> Jakieś jajo z okiem, nie wiem.
Shinchan.
What?
Shinchan.
Shinchan. Mm.
He's very naughty.
Very naughty Shinchan. Bardzo jakiś taki...
You know this one?
I don't know.
Doraemon.
Znaczy e, Zelo zna tutaj wszystkie Pokemony.
And this one? You know this one?
What is that?
Stitch.
Stick.
Stitch.
Stitch.
<laughs> Stitch.
Stitch, jakieś Stitch, to wszystko na mnie patrzy. Dobra.
Oh, and then this one?
What is that?
Mario, Super Mario.
Ma Super Mario, jakieś sticky, sticky, jakieś kłoty.
Not Sticky, <laughs> Stitch.
<laughs> Kupię sobie maskę Spidermana i Wonder Woman, patrzcie, proszę bardzo.
Wonder Woman.
Ajajaj, a to chyba piła sześć, albo piła sześćdziesiąt sześć. Człowiek piła, nie mam pojęcia kompletnie. Dobra, idziemy gdzieś, idziemy gdzieś indziej. A tutaj mamy healthy food, tutaj mamy te owoce. Owoce i warzywa suszone. Liofilizowane, ale nie są w proszku. Liofilizowane, ale nie są w proszku. No i cenowo oczywiście cena, cena oczywiście tego też jest, też, znaczy inaczej, czekaj, może ta cena może, a tutaj nawet nie jest podana, a, ale cena też jest w proszku. Mamy tutaj sobie takie ładnego rodzaju, różnego rodzaju, jak to się nazywa, bransoletki, bransoletki na nadgarstki. Pani uciekała przed kamerą. Tutaj mamy dla pań coś, takie mamy dla pań. Oczywiście tutaj klienci to nie tylko Indonezyjczycy, bo tutaj klienci to są i, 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 i Koreańczycy, i są y, Chińczyków jest dużo. Już wam kiedyś pokazywałem taki sklep, sklep typowo, typowo dla pani sprzedaje no torebki. Proszę bardzo, torebki, portfele. Możecie sobie takiego różnego rodzaju i kalibru kupić. O, tak się zapowiada. Nie ma jakichś krzykliwych kolorów, to trzeba by było iść do trochę inszej galerii. A tutaj coś dla bardziej bogatych, jeżeli sobie chcecie taki samochód kupić, to też zapraszam. Tutaj możemy sobie takie kupić świeżo wyciskane soczki, bez pasteryzacji, a tutaj zobaczcie, Cafe Tutti. Cafe Tutti. Taką kawiarnię jakby Tutti miała, to by było coś wspaniałego. Bym sobie mógł tam pracować dwanaście dni w tygodniu. dwanaście dni w tygodniu, a my się udajemy poszukać coś, coś do jedzenia na górę. Rusita. Ale to fajnie, nie? Te Cafe Tutti. It's gonna, soon it's gonna be your restaurant. Wkrótce będzie to, e, ta kafejka należała do Tutti. Dobra, idziemy do góry, odpychamy się do góry. Pobadamy, co tam u góry ciekawego, ciekawego jest, a później zobaczymy, może znajdziemy jakiś sernik. Dzisiaj niedziela, to może sernika. Sernika sobie jakiegoś pociągniemy. Także widzimy się u góry. A tutaj mamy Rzut oka z góry. Rzut oka z góry, proszę bardzo. Pan, który porządku pilnuje. Perfumy, parfum, parfum, tutaj nazywa się parfum. A my sobie będziemy szukali czegoś do zjedzenia, bo to nie jest takie łatwe, mając tyle różnych restauracji dookoła. Zobaczcie, to nie jest takie łatwe. No pan jak na mnie patrzy spod łba. Patrzysz, bo jestem biały, patrzy, czy nagry-, bo nagrywam. <laughs> O, tu mamy taki butik. Jesteśmy w galerii. Tu mamy taki butik, Coco Kitchen. What is Coco Kitchen? Is busy. Chińskie jedzonko. Chińskie jedzonko. A tutaj by Senayan, to byliśmy właśnie z Mirkiem. Z Mirkiem byliśmy i z Julką. A tutaj mamy, tutaj są steki. You probably you want steak. Do you want steak?
But you don't like.
<laughs> Uciekła. Możemy zjeść steka. Idziemy, postanowiliśmy, że zrobimy sobie rundę w koło. Można papaja sobie kupić, można sobie kupić takie fajne buciorki. O, proszę bardzo. Tutaj można sobie optic service. Maybe gonna optic is expensive, huh? Muszę iść do, muszę iść do tego, do optyka, zbadać sobie wzrok, zmienić okulary, bo już niestety wzrok już mi się pogorszył. Wzrok mi się pogorszył. But I need a new one anyway. So. Sama ramka czterysta pięćdziesiąt tysiaków. Mm, to trochę, trochę drogo. Samsungi. Zainteresowanie Samsungami zerowe. My sobie idziemy, popatrz, patrzymy sobie, jak, jak ludzie sobie podjadają. Which one? To jest restaurant indonezyjski, z indonezyjskim.
Ah, it's new one.
Genki sushi. O, Bebinko lubi sushi. Może pójdziemy na sushi. Chociaż mnie nie sushi. Po zielonej herbacie mnie nie sushi, ale zobaczcie, wszędzie dzisiaj siedzą i jedzą, to już jest czas lunchu. Czas lunchu. Zobaczcie, jak pani prasuje, widzicie? Bardzo popularna ta prasowalnica tutaj. Tutaj pusto. Stek. Tam mamy steki różnego rodzaju. Ja nie idę tam, gdzie jest pusto, bo jak tam, gdzie jest pusto, to, to jest niedobre jedzenie. Wygląda ładnie. Wygląda ładnie. Taki stek w panierce z frytkami. O, takie coś bym ze-, coś, coś bym zeżarł sobie takiego. A tutaj macie piłkarz, bardzo popularny. Sobie stoi i czeka na jedzenie. Tutaj też są steki. Tylko że tutaj te porcje się takie wydają duże, a tak naprawdę indonezyjskie porcje są małe. I trzeba zamawiać bardzo często coś, coś do tego jeszcze, jakąś, jakąś do, do, dopychankę. Burgery.